Wiosenna kolekcja już gotowa, ale prawie cała produkcja nadal wisi na wieszakach w magazynie saksońskiego producenta odzieży. Powód? Niemieckie butiki nie zamawiają prawie nic. Także eksport do innych krajów europejskich jest na razie wstrzymany. Firma powoli dochodzi do granic swoich możliwości finansowych.
Wenn das Ganze jetzt sich ein bisschen nach Ostern hinzieht, dann ist die Saison eigentlich fast auch schon wieder gestorben, sage ich mal, weil danach geht es schon wieder los mit riesen Preiskämpfen und Rabatten und dann bleibt die Rentabilität bei uns und bei den Kunden, bei unseren Fachhändlern absolut am Boden kleben und das ist dann eine Katastrophe.
Jeśli cała sprawa przeciągnie się teraz do Wielkanocy, to sezon znów będzie prawie martwy, bo potem znowu zaczyna się wielka walka cenowa i rabaty, a wtedy rentowność dla nas i dla naszych podwykonawców spadnie całkowicie na dno. I to jest katastrofa. Dla nas oznacza to też bardzo drastyczne cięcia. Thomas Häusler uważa wprowadzenie swoich produktów po zakończeniu lockdownu do dystrybucji outletowej, żeby zarobić cokolwiek.
20. Okay, freigeben, alles okay.
Podobny problem ma wielu innych ze 160 producentów tekstyliów i odzieży w północno-wschodnich Niemczech.
Eine sehr schöne Modalqualität, waschbar, gleich, kein Problem.
Stowarzyszenie branżowe stawia więc żądania. Trzeba wrzucić na luz, ponownie otworzyć sklepy, pozwolić na normalne życie i przywrócić firmom wolność, która jest niezbędna do prowadzenia działalności gospodarczej.
Abschalten das ganze Thema, Geschäfte wieder auf, normales Leben zulassen und den Unternehmen den Freiraum wiedergeben, der notwendig ist, dass sie wirtschaftlich tätig sein können.
Deptaki handlowe, jak ten w Chemnitz, świecą teraz pustkami. Według Związku Handlowego z powodu lockdownu nawet 50 tysięcy detalistów stoi w obliczu bankructwa, zwłaszcza mniejsze sklepy, którym niełatwo przestawić się nagle na sprzedaż internetową. Producent mody damskiej Axel Seidel odnotował w styczniu i lutym spadek sprzedaży o około 70%. Firma rodzinna istnieje już od ponad 100 lat. Nadal produkuje swoje ubrania tylko w Niemczech, a sprzedaje w mniejszych i większych sklepach w całej Europie. Obecnie trwają prace nad kolekcją jesienną i zimową, ale czy butiki będą ją zamawiać? W końcu mają jeszcze jesienną odzież z poprzedniego sezonu.
Und der Handel sagt jetzt, ja, was soll ich jetzt ordern für dieses Jahr 2021?
Handlowcy pytają teraz, co powinniśmy zamówić na rok 2021.
Bis jetzt die Zahlen, die bis jetzt im Auftrag so drin sind, da ist eine Prognose von minus 50%.
Prognozy przewidują, że będą oni zamawiać mniej o 50%, a minus 50% to ogromny problem dla firmy naszej wielkości, a zresztą prawdopodobnie dla każdej firmy.
Und minus 50% ist für ein Unternehmen in unserer Größenordnung, wahrscheinlich für jedes Unternehmen in allen Größenordnungen.
Producent ma teraz nadzieję, że uda mu się choć trochę zarobić na produkcji fartuchów medycznych. Szpitale i politycy prosili go o opracowanie odzieży ochronnej, ale jak dotąd złożyli na nią niewiele konkretnych zamówień. Na szczęście ten rodzaj odzieży, w przeciwieństwie do mody, nie ma terminu ważności.